Cześć, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i dziś przygotowałam dla Ciebie materiał, w którym postaram się odpowiedzieć na dręczące Cię pytania. Takie pytania, które spędzają sen z Twoich powiek. Co on tak naprawdę myśli? Co siedzi w jego głowie? Jaka jest prawda? Czy on mnie nie oszukuje? Czy jest ze mną szczery? Czy jest autentyczny? Są to pytania, które pojawiają się w umysłach wielu randkujących kobiet i nie dają nam spokoju. Zanim przejdziemy do mężczyzn, to na chwilę chciałabym zabrać Cię do trochę innego obszaru i dzięki temu łatwiej będzie Ci być może zrozumieć mechanizm, o którym chciałabym dzisiaj Ci wspomnieć. Przez 11 lat pracowałam w branży farmaceutycznej, więc zapożyczę sobie przykład właśnie z tej branży. Przypomnij sobie różne reklamy, które lecą w telewizji czy w radiu, które dotyczą właśnie na przykład suplementów diety. Takich reklam tak naprawdę jest najwięcej. No i przypomnij sobie różne obrazki, różne komunikaty, które płyną z tych reklam. Najprawdopodobniej zobaczysz szczęśliwą, zdrową, uśmiechniętą rodzinę albo jakichś bardzo energetycznych, ruszających się, na przykład biegających staruszków. Wszyscy są szczęśliwi, są radośni i na obrazku widzimy efekty, które możemy uzyskać po spożyciu danego preparatu. Obrazami są nam pokazywane korzyści i pozytywna zmiana. I to samo dzieje się na poziomie komunikatu werbalnego. Usłyszymy o korzyściach, o tym, co zyskamy, co zmieni się na lepsze w naszym życiu, kiedy dokonamy właśnie takiego wyboru. I oczywiście każdy z tych preparatów niesie za sobą jakieś ewentualne skutki uboczne, ale o tym na tym etapie nikt nas nie informuje. Możemy przeczytać o tych ewentualnych skutkach ubocznych w ulotce gdzieś daleko, najczęściej gdzieś na końcu. Nie informują nas o tym w reklamach na samym początku albo na etapie nawet sprzedaży gdzieś w aptece, dlatego że to najprawdopodobniej wywołałoby w nas opór, zmienilibyśmy decyzję, wycofalibyśmy się z tej decyzji, moglibyśmy się wystraszyć. Więc nacisk jest na to, co zmieni się w naszym życiu na lepsze. To naturalne, że czy to będzie farmacja, czy to będą jakieś produkty spożywcze, czy to będą ubrania, czy to będą wycieczki, to te osoby, które będą chciały nam te produkty zaprezentować i sprzedać, pokażą je z jak najlepszej strony i przedstawią nam pozytywną wizję, którą która będzie zobrazowaniem tego, jak będzie nasze życie wyglądało, albo raczej jak może wyglądać po tym, kiedy się na to zdecydujemy. I podobnie sytuacja wygląda na randkach. Dlatego właśnie przed chwilą przeniosłam Cię do farmacji i do tego świata też reklamy. Na randce też tak naprawdę chcemy zaprezentować się z jak najlepszej strony. Na randce, czy na Tinderze, w aplikacji randkowej, na etapie, kiedy się poznajemy. Pokazujemy się z takiej strony, która sprawi, że w ogóle zwrócisz na mnie uwagę, że się zatrzymasz, a potem, że będziesz chciał się zatrzymać na dłużej. Więc większość osób na samym początku przedstawia te swoje mocne strony, mówi o swoich zaletach, przedstawia swoje życie, swoje postępowanie i samego siebie w takich kolorowych barwach. I teraz, oczywiście bardzo trudno jest na tym etapie, kiedy ktoś mówi nam o tych wszystkich dobrych rzeczach, ocenić, czy to jest prawda, czy to jest fikcja. Możemy oczywiście założyć, że to, co usłyszymy, będzie trochę podkoloryzowane, bo wszyscy to robimy. Każdy z nas chce się w jakiś sposób sprzedać, chociaż możecie nie lubić tego słowa sprzedać, ale trochę tak jest, że po prostu nawet w zupełnie nieświadomy sposób próbujemy zaprezentować się od jak najlepszej strony, zwłaszcza jeżeli ta druga osoba nam się podoba, to po prostu często to wygląda jak taka walka o tą uwagę jej, o tą atencję, o to, żeby ona nie uciekła. Więc robimy wszystko, żeby zobaczyła w nas te dobre strony, te nasze zalety. Tak to często wygląda. No i do czego zmierzam? Czy to będzie randkowanie? Czy to będzie situationship, czyli relacja, która jest niedookreślona, ale spotykamy się już od jakiegoś czasu. I właściwie na każdym etapie relacji obie strony mają pewny cel w tej relacji. I często takim celem na przykład mężczyzny, który się z nami umawia, jest to, że chciałby się umówić kolejny raz, bo mu się na przykład podobamy. Może chciałby pójść z nami do łóżka. Jak nie teraz, to w przyszłości. To może być jego celem. Widziałby nas jako swoje partnerki na przykład, tak? Może jeszcze nie na tym etapie zawsze, ale gdzieś tam docelowo. Jeżeli chodzi o cel osoby, która jest z nami w situationship, no to chciałaby, żeby ta relacja trwała jak najdłużej. Chciałaby utrzymać tę relację, dlatego że daje jej ona pewne korzyści. Na przykład jest jej wygodnie, Na przykład jest Wam fajnie w łóżku, na przykład się dogadujecie, ale z drugiej strony on nie musi wchodzić głębiej, nie musi decydować się na żadne zobowiązania czy odpowiedzialność, więc chce utrzymać to status quo. Tak? Czyli cel na przykład kogoś, kto idzie z nami na randkę, jest to, żeby zmienić tą sytuację z teraz i przenieść relację na inny, dalszy poziom. Często też po prostu właśnie seksualny, różnie bywa. Natomiast osoba, która jest z nami w tak zwanym situationship, chce utrzymać status quo. I teraz, jeżeli taka osoba mówi nam coś, co oddala ją od tego celu, co może sprawić, że my się wycofamy, kiedy komunikuje nam coś, co może utrudnić jej życie, bo my będziemy na przykład niezadowolone, bo może pojawić się w nas opór, lęk i tak jak w tej aptece możemy się po prostu wycofać z tej decyzji, którą już wcześniej podjęłyśmy, możemy się zawahać, możemy stwierdzić, że to nie jest rozwiązanie dla nas. To kiedy pomimo tych wszystkich zagrożeń i ryzyk ta osoba decyduje nam się to zakomunikować, to najprawdopodobniej jest prawda. W 90% to wtedy będzie prawda, dlatego że ten człowiek ryzykuje. Ryzykuje utratę tej znajomości, ryzykuje niezrealizowanie tego celu, a mimo tego mówi nam o tym. Mimo tego, że najprawdopodobniej coś może stracić, decyduje się na to, by nam to w ten sposób właśnie zaprezentować. Więc najczęściej w takich sytuacjach trzeba przyjąć to za prawdę. I paradoksalnie właśnie wtedy często takie prawdy odrzucamy. Czyli wyobraźmy sobie sytuację, w której jesteśmy po namiętnej nocy z mężczyzną i on, wychodząc z naszego domu, mówi nam, że jest draniem. Czyli zrobił to już po tej nocy, ale potencjalnie jego celem może być to, żeby spotkać się z nami kolejny raz. Żeby spotykać się z nami właśnie na różne takie noce, być może nawet bez zobowiązań. Ale kiedy on nam komunikuje w tym momencie, że tak naprawdę jest draniem, to warto mu w to uwierzyć, bo on potencjalnie może stracić te kolejne noce, ten cel, tak? On tutaj nic nie zyskuje na tym, więc warto to przyjąć. Jeżeli ktoś mówi nam, spotykamy się z tą osobą, jesteśmy już na którejś randce, albo jesteśmy w związku, albo w takim situationship, i taka osoba komunikuje nam, że jest kobieciarzem i ma słabość do kobiet i tego nie zmieni, bo taki po prostu jest, to przyjmijmy to. To wtedy, kiedy on nam to komunikuje, to jest to najprawdopodobniej prawda. W 90% przypadków to będzie prawda, bo on mówiąc nam o tym, że jest kobieciarzem, nic nie zyska, raczej nie przybliży go do jakiegoś celu, a może stracić. Musiał odważyć się na to, by powiedzieć to o sobie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, w której jesteśmy w relacji i słyszymy od naszego partnera, że nie chce mieć dzieci, albo na tym etapie nie myślał o dzieciach, o rodzinie i nie jest pewny, czy on jest w stanie być z kimś do końca życia. Tak, to są różne informacje, ale wyobraźmy sobie, że w różnych sytuacjach takie informacje dostajemy. Jeżeli coś takiego słyszymy, to zdecydowanie warto uwierzyć w to, że to jest prawda i nie starać się tam doszukiwać drugiego dna. Jeżeli ktoś ryzykuje tym, że my na przykład odejdziemy, że nie pójdziemy z nim do łóżka, że nie będziemy się dalej z nim spotykać, że nie osiągnie jakiegoś swojego celu czy celów, że straci na przykład reputację, że straci w naszych oczach, no to przyjmijmy tę informację jako informację prawdziwą. I chciałabym dzisiaj jeszcze powiedzieć o jednej takiej kwestii, o jednym prostym narzędziu, które może nam pomóc w dotarciu do tej prawdy, a którego często boimy się użyć. I to jest po prostu pytanie tych osób, z którymi jesteśmy związani, z którymi jesteśmy w różnego rodzaju relacjach albo zaczynamy randkować. Pytanie wprost o te sprawy, które są dla nas ważne. Bardzo często jest tak, że przed dowiedzeniem się o prawdzie blokuje nas tylko to, że my tej prawdy tak naprawdę się boimy, nie chcemy jej usłyszeć. Boimy się odtrącenia, boimy się zranienia, boimy się tego, że ta prawda będzie niewygodna i nie jesteśmy gotowi na to, żeby na przykład po usłyszeniu tej prawdy odejść, opuścić tę osobę albo zdecydować o tym, że pomimo tego, że jest to dla nas niewygodne, chcemy dalej w tym być i chcemy dalej w tym być świadomie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że pytanie niesie za sobą pewne konsekwencje i że będzie nas to kosztowało wiele energii. Dlatego często nie pytamy. Natomiast jeżeli tak na logikę zastanowimy się nad tym, do czego to niepytanie nas przybliża, od czego nas oddala, no to najczęściej właśnie oddala nas od prawdy.
i oddala nas od tego, co my chcemy osiągnąć, czego dla siebie pragniemy. Wydłuża tylko ten stan, ten okres niepokoju, a my i tak w końcu z tą prawdą się skonfrontujemy. Czyli jakby najprostszym rozwiązaniem, najprostszą metodą na to, żeby dowiedzieć się, co ta druga strona myśli, co siedzi w jej głowie, czy to, co mówi, prezentuje, jest prawdą, bardzo często jest zapytanie tej osoby. I oczywiście zdarza się, że mamy do czynienia z nałogowymi kłamcami. Tak też może być. Natomiast nie jest tak, że każdy mężczyzna czy każda kobieta jest nałogowym kłamcą. Tak naprawdę tych nałogowych kłamców i osób o takich toksycznych profilach jest mniejszość w społeczeństwie. Są natomiast oczywiście osoby, które mogą mieć taki profil unikający i mogą bać się rozmów na trudne tematy. I teraz, kiedy zapytamy o coś takiego nałogowego kłamcę, no to on pewnie skłamie. Natomiast jeżeli zapytamy o to osobę, która po prostu jest unikająca i póki nie poruszamy tego tematu, to ona po prostu w ten temat nie wchodzi, to kiedy ją zapytamy, to ona nam powie najprawdopodobniej prawdę. I my tej prawdy często się boimy i warto na ten temat spojrzeć właśnie od tej strony. Jeżeli ten film uznajesz za wartościowy, to bardzo proszę Cię o to, żebyś zostawiła łapkę w górę, zostaw jakiś komentarz. Zachęcam Was też do pracy indywidualnej ze mną i pod filmem zostawiam adres mojej strony www. No i oczywiście jeszcze, tak tytułem podsumowania, chciałabym, żebyście też jakby mieli taką pewność, że ten materiał, który dzisiaj Wam pokazałam, on równie dobrze sprawdza się w drugą stronę, czyli jeżeli jesteś mężczyzną, to to, o czym powiedziałam, sprawdzi się także, kiedy zastanawiasz się nad tym, co siedzi w umyśle kobiety i czy ona mówi prawdę. A na dziś już Ci dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!